Cześć dziewczyny. Pogoda dopisuje. Mam nadzieję, że humory macie super, bo zbliża się lato wielkimi krokami. Mam nadzieję, że z tego tytułu się każdy już cieszy tym odpoczynkiem letnim i relaksem. Kurczę, karty mi coś, nie wiem, latają. <laughs> Latający tarot. <laughs> Dobra, dzisiaj chciałam zrobić filmik. Czy mężczyzna chce z Tobą być? Czy mężczyzna chce z Tobą być? A więc zobaczymy, co tu karty pokażą i zobaczcie. Ale wiecie co, wyleciały mi karty. Jeżeli jest sytuacja, dobra, jak chciały się pokazać, to się chciały pokazać. Jeżeli jest sytuacja taka, że w jakiś sposób nie macie kontaktu lub kontakt się urwał, to będzie nowy początek. Czyli będzie nowy początek, bo jemu Was bardzo, znaczy Tobie, bo ja będę mówiła przez Ty, bo jemu bardzo brakuje Twojej osoby. Czuje się po prostu źle z tym bardzo. Tutaj może nawet pokazane jest coś takiego, że przez tą sytuację może pokłóciliście się, tak? Albo może mieliście jakiś taki krótki kontakt lub krótki epizod. Może tak było, krótki epizod i on sobie nagle uświadomił, ile dla niego znaczycie i czuje, że stracił coś więcej niż myślał. Myślę, że jeszcze to jest taki jeden aspekt, że mężczyzna tak jakby nawet nie chce się mu jeść z tego powodu, tak, że tutaj chciałby tego nowego początku, ale nie wie, czy wy będziecie chciały tego nowego początku, czy będziecie w ogóle chciały z nim być, czy on jest na tyle dla was interesujący, żebyś chciała, znaczy nie wiem, jak już mam mówić, żebyście, dobra, będę mówiła ogólnie, żebyście były z nim. W ogóle uważa się, że, znaczy uważa, że w waszych oczach jest jakiś takim chłopczykiem lub chłoptasiem, który jakby no nie dorównuje wam w jakichś tam aspektach.
Może też była sytuacja, że zrobił coś głupiego i z czym bardzo się teraz fatalnie czuje. W każdym bądź razie jest tu chęć bycia z Wami, tylko też jakby niewiedza, jak z tym ruszyć. Czy nie zostanie odepchnięty, czy nie zostanie po prostu jakoś potraktowany olewająco. Tego się boi, chociaż gotowy, już ten krok prawie ma zrobiony, ale bardzo się obawia Waszej reakcji. Dobra, to mi karty wyleciały. Patrzmy dalej, patrzmy dalej. Czy mężczyzna chce być z Tobą? Mężczyzna, czy chce być z Tobą? Czy mężczyzna? Jezus, Boże, chce. Matko. Faktycznie mogło coś tu być takiego, że się albo pokłóciliście, albo w jakiś sposób zaistniała sytuacja takiego odcięcia, albo no, musiało coś być, bo tutaj jednak to ostrze jest złamane, czyli mogło być jakiś konflikt, mógł coś powiedzieć, albo po prostu jeszcze nie był gotowy na tyle, żeby emocjonalnie nie był gotowy na tyle, żeby tutaj być z Wami w tym momencie, ale już sobie przemyślał sobie, tak jak mówiłam, że ten krok już jeden jest zrobiony, ale znowu się cofa, ponieważ nie wie, jaka reakcja będzie z Waszej strony. Myślę, że tutaj rozumowo za bardzo ten mężczyzna też podchodzi, ale on będzie jakby ewoluował w stronę emocji i to powiem Wam, że silnych emocji i idzie to w kierunku relacji, ale to po kolei. Na razie tak jakby planuje, jaki ruch zrobić w Waszą stronę, żeby nie być odrzuconym. O, bo te karty, które mi wypadły, to właśnie na to sugerowały. On się boi, że zostanie odrzucony, a tutaj mężczyzna chce się pokazać, że jest inteligentny, jest mądry, jest po prostu warty waszej uwagi. On nie chce po prostu wyjść na głupka, przede wszystkim na głupka, bo to pokazało się. I myśli właśnie, jak zadziałać, co zrobić, żeby tutaj mógł być z wami. Jest wami bardzo zafascynowany. Chce was po prostu przyciągnąć bardzo do siebie. Niektóre dziewczyny będą miały tak, że mężczyzna będzie chciał ich uwieść.
Mogą tu być randki, spotkania, które będą zamieniały się, bo jest coś takiego pokazane, że jest spełnienie na polu emocji, uczuć, ale to jeszcze nie jest to, co byście chciały, ponieważ tutaj jeszcze jakby jest zakryte taka prawda, ale nie znaczy to, że emocje wobec Was nie są szczere. Raczej jest ukrywane po prostu jakieś sytuacje z jego przeszłości, jakieś bólowe, może jakieś rozstania krytyczne, albo po prostu, tak jak powiedziałam, zastanawia się, czy jest Was wart w ogóle, nie? Więc tutaj będą takie maski nałożone na twarze przez obojga, czyli to nie tylko on jakby będzie ukrywał tą prawdę taką, tą bolącą prawdę, ale też Wy będziecie to ukrywały. Ale czas będzie mijał w bardzo takim romansowym czasie bliskości, namiętności, takiej harmonii, zrozumienia, szeptania sobie do uszek, albo on będzie szeptał, tak przytulał. Będzie bardzo, bardzo przyjemnie. Tutaj jeżeli były jakieś właśnie konflikty, to ten nowy początek będzie takim spoiwem na dalszy jakby rozwój już związku. Bo tutaj jest pokazany kolejny etap, że wchodzicie w kolejny etap, ale już relacji takiej, może już takiej zobowiązującej, że czujecie do siebie, znaczy czujecie, że ta druga osoba jest taką drugą połówką, jest idealna dla Was i on to będzie czuł i Wy to będziecie czuły. Widzę spotkania, ale tutaj kolejny raz jeszcze będziecie tak jakby ukrywali jakieś, coś będą jakieś jeszcze tajemnice, ale nie ma tu fałszu. Nie ma tu totalnie fałszu. Nie musicie się bać, żeby się otwierać na tą relację, bo tu nie ma, że w jakiś sposób ta osoba chce Was oszukać, wykorzystać. Tego nie ma właśnie tutaj. Jest tylko pokazane, że pewne rzeczy zostają jeszcze w ukryciu. Pewnie z biegiem czasu będziecie bardziej szczerzy, co nie znaczy, że tutaj ta szczerość, że tej szczerości nie ma, ale tutaj po prostu jest pomijane tematy jakiegoś takiego bólu, jakichś takich konfliktów, niedogadania się, to tak jakby to w tym momencie nie jest ważne i tak jakby też może nie wracajcie do tego, jeżeli taka sytuacja była, bo to zaczyna się naprawdę fajnie rozwijać, w fajnym kierunku to idzie i możecie stworzyć naprawdę fantastyczną relację.